Bartek Lewandowski, strzelec trzech bramek dla Constractu Lubawa. Pierwsze zwycięstwo chyba cieszy jak żadne inne w tym sezonie.
Tak, bardzo cieszy, tym bardziej, że mam nadzieję, że to początek w końcu sukcesów, bo Puchar Polski awansowaliśmy dalej, lecz to najważniejsza jest liga w naszym wykonaniu. Pierwsze zwycięstwo, mam nadzieję, że teraz już będzie ich tylko i wyłącznie więcej i mam nadzieję, że tą rundę już teraz będzie kolejne zwycięstwo w tej rundzie, jeszcze ostatnie z Malwę.
No tak, to bardzo ważne to zwycięstwo z Malwa, jednak wracajmy do dzisiejszego meczu. Pierwsza połowa jak po grudzie. Próbowaliśmy, mieliśmy przewagę, jednak trudno było zdobyć bramkę.
Tak, pierwsza połowa jak zwykle w naszym wykonaniu wyglądała niespecjalnie. Dopiero w drugiej połowie, jeżeli trenerzy nas obudzą w szatni i wychodzimy na drugą połowę z innym nastawieniem i jak było dzisiaj widać, zaczęliśmy grać. No, Białystok nie miał już praktycznie, no, nie licząc przedłużonych rzutów karnych, żadnej sytuacji, to my mogliśmy jeszcze więcej wygrać.
Tak, dokładnie, no zdecydowana przewaga, tak naprawdę z akcji Białystok nic nie stworzył. Przed rzutem karnym były nerwy czy nie? Cała hala stała, kibicowała bardzo gorąco.
To jeszcze bardziej mnie motywuje do tego, żeby strzelić już od długiego czasu. Kiedyś za młodego strzelałem rzuty karne, teraz tylko formalność.
Tak, dokładnie, bardzo dobrze, że wspomniałeś o kibicach, bo przez wszystkie kolejki spisywali się naprawdę na...
To ja mogę dedykować swoje trzy bramki dla kibiców, bo czekali na te zwycięstwo no, bardzo długo.
Tak, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Michał, po pierwsze wielkie, wielkie gratulacje za nagrodę MVP, za dwa obronione, przedłużone rzuty karne. Naprawdę wielkie emocje za twoją sprawą w tym meczu i co najważniejsze, pierwsze zwycięstwo w tym sezonie CONSTRACT. Michał, jak się czułeś przed tymi dwoma karnymi? Widziałem, że próbujesz nawiązać kontakt z kibicami, pomaga ci to.
Tak, bardzo mi pomaga. Zawsze dobrze mi się grało pod presją, tą pozytywną presją. I tutaj naprawdę jest super atmosfera, bardzo dużo ludzi przychodzi na trybuny. I tyle, to bardzo mnie motywuje. Pomogli mi bardzo tutaj kibice lubawscy.
Zdecydowanie chyba najlepsze spotkanie w twoim wykonaniu. Obroniłeś naprawdę sporą liczbę strzałów. Lepsza forma czy po prostu dużo szczęścia?
Poprawiamy od początku sezonu formę. Akurat udało się na ten mecz. Szkoda, że nie udało mi się pomóc drużynie w poprzednich meczach, ale mam nadzieję, że teraz już będę cały czas utrzymywał tę dobrą, wysoką formę i w końcu zaczniemy wygrywać.
Pierwsza runda pierwszej ligi dobiega końca. Jak możesz ocenić ten czas? Jak spędziłeś go tutaj w Lubawie, bo to pierwszy twój sezon i pierwsze odczucia?
Na pewno drużyna jest ciekawa. Punktów mamy niestety mało, ale pracujemy nad tym. Atmosfera w zespole jest bardzo dobra, to już mówiłem w wywiadach na początku sezonu. I tyle, oby tak dalej. Oby było po prostu więcej punktów, bo tego nam najbardziej brakuje. Gra wygląda przeważnie dobrze.
Dziękuję ci, Michał, bardzo jeszcze raz gratuluję nagrody MVP.
Szatłowicz Jakub, bramkarz drużyny MOKS Słoneczny Stok Białystok. Pierwsza połowa pod wasze dyktando, prowadzenie, w drugiej już oddaliście pole, no niestety zemściło się to dla was.
No tak, w pierwszej połowie przycisnęliśmy, staraliśmy się grać wysoko. Zdobyliśmy bramkę, mieliśmy jeszcze sytuację na podwyższenie wyniku, niestety nie udało się, wyjeżdżamy tutaj bez punktów. W drugiej połowie odpuściliśmy chyba troszeczkę, znaczy odpuściliśmy. Indywidualne błędy na pewno pogrążyły nas, tak, bo tutaj bardzo dużo strat mieliśmy na naszej połówce nawet, także te straty pogrążyły nas i mówię, no przegraliśmy niestety.
Mieliście w drugiej połowie dwa przedłużone rzuty karne, gdyby udało się to wykorzystać, troszeczkę mecz mógłby nabrać innego tempa.
<laughs> No, przedłużony karny to jest naprawdę loteria, bo to 33% karnych tylko przedłużonych jest strzelanych tak przez zawodników, także jest to bardzo ciężkie do strzelania. Jeżeli bramkarz się dobrze ustawi, to naprawdę mocny strzał tylko może wyjść pod poprzeczkę, jest chyba najtrudniejszy do obrony przy tym.
Gra w przewadze nie do końca opłaciła się w tym spotkaniu, jednak zawsze warto ryzykować. Jesteście beniaminkiem pierwszej ligi, jak się czujecie w tej roli? Macie już jednak dużo punktów na swoim koncie. Jakie plany na przyszły sezon? Bo pierwsza runda dobiega końca, czas podsumowań.
No tak, jesteśmy beniaminkiem, zapoznajemy się z tą ligą. Jak na razie jesteśmy dosyć wysoko w tej tabeli, nie spodziewaliśmy się, że właśnie będziemy mieli taką pozycję w lidze. No jeszcze czeka nas mecz z liderem, z Toruniem, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A następny sezon to nie ma co snuć planów, bo nie wiemy jeszcze naprawdę, co będzie, tak? Jak skończymy ten sezon i co będzie za rok, to jest trudno do określenia.
No dokładnie, zajmujemy się zawsze najbliższym meczem. Dziękujemy bardzo za wizytę w Lubawie i że pozwoliliście nam w końcu wygrać, <laughs> bo od początku sezonu bardzo trudno było nam wygrać.
No niestety, no ktoś się trafił taki, że na kimś musiało być to przełamanie, niestety byliśmy tu my.
Dziękuję bardzo.